Złoty liść jesieni. W pewnym lesie, gdzie poranne mgły wyglądały jak puchate chmurki, a powietrze pachniało mokrą trawą, mieszkał sobie mały liść o imieniu Fiko. Był złoto-pomarańczowy, błyszczał jak iskierka i zawsze się uśmiechał, nawet wtedy, gdy inne liście szeptały o nadchodzącej jesieni. Każdego dnia Fiko spoglądał na świat z wysokiej gałęzi starej lipy. Widział, jak wiewiórka zbiera orzechy, jak jeż toczy się z jabłkiem na kolcach, a sarenka zagląda do strumyka, by przejrzeć się w jego lustrze. Czasem na gałąź przylatywała sójka i przynosiła wieści z całego lasu, że w dolinie dojrzewają grzyby, że strumyk śpiewa coraz ciszej, a że w nocy nawet widziano pierwszą mgłę o zapachu jesieni. Fiko uwielbiał tę historię. Czuł, że jest częścią czegoś większego, pięknego, co wypełnia las spokojem. Czasem rozmawiał z innymi liśćmi, które chichotały, gdy wiatr poruszał ich ogonki. Co będzie, gdy spadniemy? Spytał listek o imieniu Mila. Może staniemy się gwiazdami? Fiko się zaśmiał. Albo zamienimy się w motyle, pisnęła Mila. Śmiali się wtedy razem, aż drzewko lekko zaszumiało ze wzruszenia. Ale pewnego ranka poczuł coś innego, coś nowego. Wiatr zawiał mocniej niż zwykle i wyszeptał: Fiko, nadchodzi czas zmian. Jesień przyszła. Zmian? Zdziwił się liść. Przecież wszystko jest takie piękne. Wiatr tylko westchnął i odleciał dalej. Fiko spojrzał w dół i zauważył, że niektóre liście już zniknęły z gałęzi. Inne zmieniały kolory na czerwone, rude i brązowe. Zaczynał rozumieć, że coś się kończy. Kiedy zapadł wieczór, las wyglądał jak bajkowy sen. Złote światło słońca tańczyło po gałęziach, a powietrze pachniało spokojem. Wtedy na gałąź przyleciała sowa Tula, najmądrzejsze stworzenie w całym lesie. Jej oczy błyszczały jak bursztyny. Fiko, powiedziała spokojnie, w życiu każdego liścia przychodzi taki moment, kiedy trzeba pozwolić wiatrowi zabrać cię dalej.
Ale ja się boję, wyszeptał Fiko. Co będzie potem? Potem, uśmiechnęła się sowa, potem odkryjesz, że nie trzeba być na drzewie, żeby wciąż być częścią lasu. Te słowa zapadły Fiko głęboko w serce. Nie zasnął tej nocy. Patrzył w niebo pełne gwiazd i zastanawiał się, jak to jest podróżować z wiatrem. Czy wiatr jest delikatny, czy silny, czy niesie ciepło, czy chłód. Następnego dnia słońce wstało między mgłami, a wiatr tańczył wokół gałęzi. Fiko drżał lekko, choć nie z zimna. I wtedy coś w nim drgnęło. Gałąź, na której siedział, lekko się poruszyła, a Fiko poczuł, że jego czas nadszedł. Gotowy? Spytał wiatr. Chyba tak, odparł cicho Fiko. Oderwał się od gałęzi i poleciał. Wirował w powietrzu. Zobaczył cały las. Złoty, czerwony, mieniący się tysiącem barw. Nigdy wcześniej nie widział takiego piękna. Leciał nad polaną, obok strumyka, obok domku jeża. Po drodze minął też liska, który właśnie niósł w pyszczku koszyk jabłek. Hej, dokąd tak pędzisz, liściu? Zawołał lisek. Nie wiem, zaśmiał się Fiko, tańcząc na wietrze. Chyba w podróż. W podróż? No to szczęśliwego lotu, zawołał lisek i pomachał ogonkiem. Fiko wirował, śmiał się, czasem unosił się wysoko, czasem opadał nisko. W końcu wiatr zaczął słabnąć, aż opadł delikatnie na miękką ścieżkę. Wokół pachniało ziemią, grzybami i mokrą korą drzew. Było cicho, tylko w oddali słychać było śpiew ptaków. Nagle usłyszał kroki. Spójrz, jaki piękny liść! Zawołała dziewczynka, która właśnie przychodziła z bratem. Cały złoty! Zachwycił się chłopiec. Weźmy go do domu. Fiko poczuł ciepło ich dłoni. Nie wiedział jeszcze, co to znaczy, ale serce w nim zabiło mocniej. Zrozumiał, że jego podróż wcale się nie skończyła. Dzieci zaniosły go do swojego domu. Włożyły razem z innymi liśćmi, kasztanami i żołędziami do wazonu. Mama uśmiechnęła się i powiedziała: każdy liść przypomina nam, że wszystko ma swój czas.
Wieczorem, gdy w pokoju zapalono lampkę, Fiko błysnął ciepłym światłem, jakby chciał powiedzieć: jesień nie jest końcem, to tylko inny sposób, by być blisko. I tak został z nimi przez całą jesień. Kiedy nadeszła zima, dzieci znów spojrzały na złoty liść. Nasz piękny liściu! Nadeszła zima, a ty zostaniesz z nami w tym pięknym jesiennym wazonie, powiedziała dziewczynka. Fiko poczuł spokój, bo wiedział, że zostanie zapamiętany. I to było najpiękniejsze ze wszystkich przygód. Morał tej bajki jest taki, że każdy koniec może być początkiem czegoś pięknego. Czasem trzeba pozwolić odejść temu, co znane, by odnaleźć swoje miejsce w nowej historii.